Zaczynamy.
Witamy w Muzeum Rzemiosła Artystycznego w Węglewie Kolonia. Minęło 5 lat od powstania i otwarcia muzeum. Przez ten okres powstał już Park Ginących Zawodów i Tradycji przy współpracy Stowarzyszenia Kulturalnego Tradycja. Stowarzyszenie też powstało, aby wspomóc muzeum, aby mogło się rozwijać. Podczas okresów letnich został zorganizowany jarmark Świętego Augustyna. W tym roku będzie już trzecia edycja, razem połączona z odpustem w Kawnicach. Po jarmarku rozpoczyna się plener rzeźbiarski. Będzie też trzecia edycja. W tym roku już przyjadą artyści z Ukrainy, z Niemiec. Powstaną rzeźby w kamieniu, w ceramice, w drewnie lipowym i topolowym. Przyjadą artyści bardzo znani, mający duże zasługi w sztuce rzeźbiarskiej. Chcemy w ten sposób i promować artystów, i powiększyć park ginących zawodów i tradycji, który powstaje na tej skromnej 45-arowej działce. Cała działka będzie w rzeźbach, będzie w eksponatach codziennego użytku. Coraz więcej miejscowa ludność i z zagranicy starają się, aby jak najwięcej eksponatów zostało zachowane i z radością przekazują nam do muzeum. Muzeum powstało z mojej własnej i rodzinnej kolekcji. Został majątek po moich rodzicach, który powiększyłam o własne rękodzieło i własną kolekcję i w ten sposób powstało Muzeum Rzemiosła Artystycznego. Bardzo się cieszę, że miejscowa ludność stara się, aby to się rozwijało, aby nie zostało zaprzepaszczone. Jeden przyniesie hamon, to drugi koło, trzeci młynek, czwarty obraz, jakiś dokument i tak rozwija się to nasze dziedzictwo. Bardzo chętnie uczestniczą w zajęciach artystycznych z ginących zawodów dzieci ze szkół i przedszkoli.
Nie ma dziecka, które by nie uczestniczyło czynnie w takich zajęciach. Albo lepią w glinie, albo malują, albo w kawałku drewna coś tam dłubią i powstają piękne bocianki, czy różne inne eksponaty artystyczne. Staramy się, aby te eksponaty też tu powiększały nasze kolekcje, żeby poprzez takie konkursy jak wielkanocny, jak bożonarodzeniowy, zostało jak najwięcej w muzeum eksponatów, bo kto dziś robi na co dzień szopkę bożonarodzeniową? Kto dziś maluje pisankę różnymi technikami? My chcemy w ten sposób wzbogacić muzeum i żeby to muzeum żyło. Nawet jeżeli nam się uda coś zdobyć, nawet na zasadzie wymiany, to dla nas też to będzie ważne, bo możemy mieć więcej eksponatów jednego rodzaju, a brakować nam czegoś, co bardzo byśmy chcieli mieć. Takim ważnym osiągnięciem w parku powstała gra interakcyjna, powstały tablice opisujące ginące zawody. Na razie mamy ich 6, chcemy zrobić więcej. Być może na następną rocznicę dziesięciolecia będzie już tego więcej. Ważnym osiągnięciem została wiata postawiona, gdzie już bez przeszkód podczas deszczu można się spotkać, można przy fajnej muzyce i przy ognisku posiedzieć. Też bardzo fajną imprezą integracyjną, którą rozpropagowaliśmy, są pikniki patriotyczne odbywające się na cmentarzu przy pomniku powstańców. Miejscowa ludność zbiera się i wspólnie śpiewamy pieśni patriotyczne albo spotkania z aktorem, jak Szymon Pawlicki, zasłużony dla naszego terenu, albo z artystą zasłużonym też patriotycznie Józefem Skrzekiem, który wspiera nas tu swoją obecnością. I dla nas jest to zaszczytem, że tak uznana, ważna osoba chce gościć w naszym terenie. Bardzo marzy mi się jako prezesowi stowarzyszenia i właścicielce muzeum utworzenie muzyki do kazań gnieźnieńskich. Jest to coś, o co będę walczyć i żeby zdobyć pieniążki, żeby to powstało. I żeby został produkt turystyczny ziemi golińskiej właśnie jako atrakcja turystyczna tego terenu. Rozmawiała, czy przedstawiłam o Muzeum Stanisława Jasiczek.